Mam takie pytanie, ponieważ dużo się dyskutuje w mediach na ten temat. Wiemy, że jest cały ruch koordynatorów, nowe pomysły, jak szkolić, kto powinien być koordynatorem, jakie spełnia zadania. Wiemy z różnych instytucji, że jest jeszcze dużo do zrobienia, że pacjenci nadal są zagubieni, że nie każdy ma swojego koordynatora. Nawet w tych dużych ośrodkach, ze względu na liczbę pacjentów, jest to nierealne przy tak małej liczbie koordynatorów. A jednocześnie trzeba powiedzieć o tym, że toczą się w dużych ośrodkach, centrach onkologicznych regularnie badania kliniczne pierwszej, drugiej, trzeciej fazy. I tutaj szczególnie koordynatorzy są zajęci, bo tu trzeba pilnować każdego dnia, każdej wizyty, czy to na diagnostykę, która musi być w trakcie robiona, czy na leczenie, a właściwie oni są głównie pochłonięci wtedy takimi chorymi i nie ma już mocy przerobowych dla tych innych pacjentów, którzy przecież nie powinni być, jakoś różnić się w postępowaniu. Także bardzo jestem ciekaw pani refleksji na ten temat i może wpierw właśnie zwrócę się tutaj do pani doktor Elizy Działach.
A ja bym nawet zrobiła inaczej. Ja bym odpowiedziała z perspektywy pacjenta, a Elizę bym poprosiła o odniesienie się, jak to wygląda i...
Proszę. A może właśnie zrobić, żeby wpierw pani jako pacjent powiedziała, co pani w tej chwili widzi, a potem zobaczymy, jak pani to...
Tak, dokładnie. A potem Eliza z perspektywy jakby swojej pracy codziennej jako koordynator na stanowisku koordynatora, ja powiem tak, bardzo się cieszę, że ta koordynacja wchodzi.
Ale i będziemy jeszcze mogli wrócić. To dobrze. Bardzo proszę.
Ona jest niby w pilotażu, aczkolwiek jest mało widoczna. Nasi pacjenci, nawet którzy byli w ośrodkach objętych pilotażem, niewiele mieli wspólnego z tymi koordynatorami. Wręcz nawet stwierdzili, że nie wiedzą, że mają takiego koordynatora, który się nimi zaopiekuje, który ich poprowadzi. Miałam też pacjentkę w jednym z ośrodków, gdzie leżała piętro niżej i nie widziała koordynatora na oczy, który był piętro wyżej. Także to jest takie wyzwanie, żeby po prostu ten koordynator faktycznie w tym ośrodku działał. Zdecydowanie jest za mało koordynatorów, to za chwilkę powiemy o tym, że potrzebna jest ta kadra przeszkolona, bo jest bardzo, bardzo dużo pacjentów i tych koordynatorów, tak jak było planowane, że nie wiem, na jednego koordynatora 40 pacjentów w miesiącu to nie to, to jest zdecydowanie większa ilość ludzi i myślę, że ci koordynatorzy nie przerobią po prostu takiej ilości pacjentów w pojedynkę albo w tak małej ilości. Ale koordynator jakby dla pacjenta wiąże się nie tylko z umawianiem wizyt. Pacjent chce być przez tego koordynatora prowadzony.
I jakby potrzeby pacjentów są takie, że chcieliby, aby ten koordynator już ich prowadził jakby za rękę od samego początku na etapie diagnostyki. My się bardzo cieszymy, że też w POZ-ie weszła opieka koordynowana. Już są ośrodki na stronie NFZ-u koordynowana nfz.gov.pl, ośrodki z opieką koordynowaną i myślę, że to też jest takie wyzwanie, żebyśmy połączyli współpracę koordynatorów z POZ-u, gdzie wyłapujemy tych pacjentów, że coś im gdzieś już dolega, żeby byli w kontakcie z koordynatorami, którzy już są koordynatorami w ośrodkach specjalistów. Myślę, że to jest dużo takich ścieżek, które trzeba po prostu później połączyć i jest dużo do zrobienia. Aczkolwiek, tak jak wspominałam, koordynatorzy no, rozwijają się. To jest coś, co będzie trwało, to jest potrzebne tu i teraz, bo tych pacjentów jest naprawdę wiele w ośrodkach. Ale co jest ważne, ja spotkałam się z kilkoma koordynatorami akurat z Małopolski, bo jestem z Krakowa i okazuje się, że tak naprawdę po pierwsze nie mają ściśle określonych kryteriów swojego zakresu działania. Dwa, zajmują się wieloma rzeczami, które nie należą jakby do ich obowiązków, ale muszą je wykonywać. Mam na myśli po prostu procedury właśnie takie rozliczenia świadczeń. Zamiast być z tym pacjentem i go koordynować, to mają wiele innych obowiązków, na których muszą się skupić i ten czas dla pacjenta jest zupełnie niewystarczający, nieadekwatny do tej roli, którą oni powinni pełnić. I tutaj twoje pytanie, moje takie do mnie, do ciebie, Eliza, żebyś powiedziała, jak to wygląda z twojej perspektywy do tej pory, co się zmieniło od 20 maja, gdzie niby ci koordynatorzy powinni być zatrudniani w tych ośrodkach, a ja dobrze wiem, że nie wszystkie ośrodki mają tych koordynatorów. Ja też byłam bardzo zdziwiona, nie chcę wymieniać tych ośrodków konkretnie, ale byłam w takim dużym ośrodku onkologicznym i tam na przykład na płucu nie było ani jednego koordynatora. I to też mnie bardzo zaskoczyło, bo to jest takie miejsce, w które przyjeżdża bardzo dużo pacjentów z całej Polski i oni nie byli zaopiekowani w ten sposób.
Jesteśmy w okresie bardzo krytycznym, bo mamy trochę czasu na to, żeby te wszystkie ośrodki, które uzyskają akredytację do istnienia w Krajowej Sieci Onkologicznej, no to jest w ogóle element sine qua non. Bez tego to nie będzie opieki koordynowanej, kompleksowej. Więc myślę, że jesteśmy w takiej fazie gorącej, w której będziemy chcieli mieć coraz więcej tych koordynatorów odpowiednio wyedukowanych i nieobciążanych innymi sprawami niż te, które dotyczą konkretnych pacjentów. To bardzo proszę teraz panią doktor.
Z perspektywy koordynatora wygląda to właściwie w taki sposób, że jako koordynatorzy tak naprawdę pracujemy już 8 lat w systemie. Ja osobiście jestem koordynatorem od lat 7. W 2015 roku wprowadziliśmy taką magiczną zieloną kartę, która już wprowadzała tą koordynowaną opiekę, ale niestety dopiero od poziomu konsylium. Czyli pacjent miał wpisanego koordynatora w ścieżce onkologicznej. Natomiast z perspektywy i pacjentów, i naszych wiemy, że ci koordynatorzy często widnieje tylko i wyłącznie na papierze.
Więc sieć onkologiczna, która niebawem wejdzie, do której się ciągle przygotowujemy, oczywiście tutaj już zauważa ten problem pacjentów, że ten koordynator powinien być obecny od samego początku. My też jako koordynatorzy staramy się być przy pacjentach od samego początku i w wielu jednostkach wiemy, że rzeczywiście tak było to prowadzone. Natomiast przez to, że przez ten cały czas nie było odpowiednich wytycznych, kto tym koordynatorem powinien być, w jaki sposób kształcić koordynatorów, my jako koordynatorzy znajdujemy się na różnych etapach i naszej kariery zawodowej, i naszej pracy. My oczywiście też widzimy, że mamy koordynatorów ze średnim wykształceniem, z wyższym wykształceniem. Ja osobiście jestem absolwentem zdrowia publicznego i też uważam, że tutaj jest potencjał wśród tych osób.
To od razu wejdę w słowo. Czy pani zdaniem, bo ja o tym mówię już od paru lat, bo wiadomo, że kiedyś nie było oficjalnie koordynatorów, na przykład lekarze byli jednocześnie koordynatorami, mając swoich pacjentów cały czas monitorując, co się z nimi dzieje. Ale przy tej liczbie pacjentów jest to po prostu nierealne. Ale właśnie, czy pani zdaniem, co należałoby zrobić, żeby jak najwięcej absolwentów Wydziału Zdrowia Publicznego mogło zająć się tym problemem? Bo mi się wydaje, że ci absolwenci nie są do końca wykorzystani, a mogliby właśnie szczególnie teraz w organizacji sieci zaistnieć. Jak pani uważa?
Ja uważam generalnie, że tutaj pod kątem i absolwentów zdrowia publicznego, których mamy już bardzo dużo wyedukowanych, należy tą gałąź bardzo mocno rozwinąć, zachęcić tutaj, że jest to jakaś opcja kariery. My też jako stowarzyszenie z pomocą moich koleżanek, kolegów z Wydziału właśnie Zdrowia Publicznego na Śląskim Uniwersytecie Medycznym nawet otworzyliśmy studia licencjackie koordynator medyczny, gdzie chcemy kształcić koordynatorów zarówno z wiedzy z komunikacji, z wiedzy psychologicznej, psychoonkologicznej, radzenia sobie z bardzo obciążającą psychicznie pracą, bo to też nie jest tak, że my pracę zostawiamy w pracy. Ta praca gdzieś oddziałuje też na nasze życie prywatne i my musimy się też nauczyć funkcjonować w tym systemie jako koordynatorzy. Chcemy też tutaj powiedzieć, że o ile ktoś już jest fajnym koordynatorem, fajnym, który prowadzi pacjenta, który ma i chce się kształcić, bo też musimy podkreślić to, że koordynator powinien chcieć się kształcić z jakiejś działki wiedzy medycznej, bo my też musimy rozumieć, co dany lekarz ma na myśli, bo my tą wiedzę przekazujemy pacjentowi. Coraz częściej też mówimy o tym przygotowaniu, o prehabilitacji pacjenta do leczenia. Czyli ktoś musi skierować tego pacjenta w odpowiednie ręce. My na przykład jako komórka koordynacji podlegamy pod dyrektora medycznego, więc tutaj te nasze problemy są inaczej rozumiane, a w wielu miejscach są to po prostu dziewczyny, które podlegają pod dział dokumentacji chorych, czy dział statystyki medycznej i finansowy i ich głównym zadaniem jest poprawne rozliczanie nielimitowanych świadczeń onkologicznych, więc w tym momencie pacjent nam się absolutnie gubi.
To absolutnie jest błąd, dlatego że z góry było założone, że Jest konkretna rola koordynatora, natomiast przecież w wielu placówkach są już zatrudnieni statystycy medyczni, są zatrudnione sekretarki, które właśnie się tym zajmują, rozliczaniem, prawda, odpowiednich procedur z NFZ-em i tak dalej, i tak dalej. Ale ja myślę, że musimy wszystko zrobić, żeby właśnie wykorzystać ten potencjał, jaki jest pośród absolwentów, bo oni już mają pewne podstawy do tego, żeby rozumieć problem.
Zdrowia. Wiedzę.
A poruszyła Pani bardzo ważny problem, ten właśnie, który jest szczególnie zaniedbany w tej chwili. To jest pierwsze wejście do lekarza, do ośrodka onkologicznego. I tu jest pacjent zagubiony. I niejednokrotnie przez to, że nie ma takiej opieki koordynatora, możemy stracić pacjenta, bo on jest przerażony, on wpada w panikę. Widzi, że się znajduje w tłumie, prawda, mnóstwo chorych ludzi, którzy jeszcze dodatkowo potęgują jego napięcie, bo różnie ludzie, prawda, interpretują swoje objawy, przecież każdy ma inną strukturę psychiczną. I jeżeli tu nie będzie już <clears throat> odpowiedniego wsparcia, a przy tej masie chorych lekarz nie będzie miał czasu przy pierwszych spotkaniach na to, żeby posłuchać, pokierować pacjentem. Ten pacjent potem zniknie i pójdzie w medycynę niekonwencjonalną i straci swoje szanse, jak niejednokrotnie widzimy. Także jakby pani miała jakieś postulaty do decydentów, to co by pani w tej chwili mogła, jaką receptę wytyczyć?
Absolutnie. Na pewno zaczęłabym od takich jasnych wytycznych co do stanowiska samej koordynacji, czyli kto powinien być koordynatorem.
No to jeszcze nie jest zdefiniowane.
Nie jest konkretnie zdefiniowane, bo dzisiaj mamy definicję w sieci onkologicznej, że to jest osoba zatrudniona w podmiocie medycznym. Jest tyle.
Bez żadnych zadań, jak powiem.
Bez żadnych zadań, czyli konkretne zadania, jakie należą dla koordynatora i w którym oczywiście też sobie zdajemy sprawę, że w Solo 1 koordynator będzie miał może nie tyle mniej pracy, co zupełnie inną perspektywę pracy niż koordynator w Solo 3. Kolejna kwestia, dążymy do tego, żeby pacjentów leczyć narządowo, czyli wiemy, że każdy chory onkologicznie będzie potrzebował innej opieki ze strony koordynatora i atencji. Są nowotwory, które już od samego początku potrzebują tego wsparcia żywieniowego, gdzie już nam, koordynatorom, świeci się czerwona lampka, że jest to nowotwór płuca, tak, głowy szyi, nowotwór przełyku, żołądka, że my już musimy tutaj zadbać, żeby ten pacjent nie tracił nam na wadze z perspektywy już rozpoczynania ścieżki onkologicznej, pomimo tego, że jest w dobrej kondycji ogólnej. Kolejna kwestia. Oczywiście, kto powinien wykonywać funkcję, bo jeszcze nie jest to zawód. My wnioskowaliśmy oczywiście o zawód medyczny. Rozumiemy też, że muszą być pewne kwestie, kroki zrobione po kolei, więc jak najbardziej ścieżka oczywiście edukacji, czy wystarczy kurs, czy wystarczą studia, tak? Bo my też jesteśmy, tak jak wcześniej wspomniałam, na różnym etapie, że koordynator ze średnim wykształceniem nie jest złym koordynatorem, bo już ma doświadczenie w pracy przez 8 lat.
ale w jaki sposób może pokierować swoją karierę. Czyli na przykład jeżeli ktoś chce iść na studia, to takie studia istnieją i warto to doceniać, a w ostateczności powołać nowy zawód medyczny, jakim jest koordynator, ale szeroko pojęty, nie tylko, że jest onkologia, mamy tutaj POZ, tak jak Ola wspomniała, mamy już kardiologię, mówimy o sieci kardiologicznej, mamy koordynatorów przecież też w innych dziedzinach, czy w transplantologii, czy właśnie w badaniach klinicznych, żeby po prostu scalić całą koordynację i stworzyć system idealny, czyli na każdym etapie pacjent jest zaopiekowany przez tego koordynatora, bo kto jak nie my jesteśmy w stanie wymienić się między sobą pacjentami, nawiązać fajne kontakty, tak jak tutaj z Olą, na przykład z różnymi reprezentantami środowisk pacjenckich, żeby tych pacjentów sprawnie pokierować w odpowiednie ręce, nie tylko w sieci, ale ogólnie w całym systemie.
Tak. Bardzo dziękuję. Będziemy jeszcze na ten temat niejednokrotnie rozmawiali, nie tylko przy okazji takich konferencji, ale być może nawet wycelowanych tylko na rozwiązywania tych problemów, bo trzeba się śpieszyć, bo sieć przecież musi być uruchomiana, a jest bardzo dużo do zrobienia. To wszystko teraz zależy od ludzi, czy to się uda, czy nie. I ostatnie zdanie pani.
Tak, ja jeszcze chciałam dodać, że to działa, tylko na razie działa oddolnie. Na razie my same się organizujemy. Odbyła się w marcu w Bytomiu pierwsza ogólnopolska konferencja koordynatorów onkologicznych, na której miałam przyjemność też być prelegentem. Dziękuję za zaproszenie. Poznałam mnóstwo koordynatorów z całej Polski. Wymieniliśmy się kontaktami i teraz jesteśmy w stanie się kontaktować i po prostu koordynować tych pacjentów najbliżej ich miejsca zamieszkania, więc jakby to działa, tylko trzeba to wszystko usystematyzować i
I ja będę chciał zorganizować takie spotkanie w Komisji Zdrowia Sejmu, bo ja myślę, że na tym etapie musimy zadziałać, bo te treści muszą być szybko przekazane decydentom, od których zależy powodzenie w ogóle sieci, tego, żeby pacjent był w pełni zaopiekowany.
świetnie. Tak. No bo to już się dzieje, tak?
Więc ja myślę, że jest taka podkomisja do spraw onkologii. Pani poseł Barbara Dziuk bardzo prężnie w niej działa i musimy zrobić oddzielne posiedzenie na ten temat.
Tak jest. Biorę w niej udział.
Także bardzo dziękuję paniom za tylko tyle, że dzisiaj możemy mieć czasu na to, ale jest bardzo ważny problem do załatwienia, jeżeli rzeczywiście chcemy osiągnąć cele stawiane w Narodowej Strategii i żeby ta sieć działała rzeczywiście sprawnie. Bardzo dziękuję paniom.
Dziękujemy bardzo.